Poranny gość Radia Doxa.
Dziś moim gościem jest Bartłomiej Kulka, wojewódzki lekarz weterynarii. Witam serdecznie, dzień dobry.
Witam panią redaktor, witam państwa.
Dziś rozmawiać będziemy o zagrożeniu związanym z pryszczycą. Polska pozostaje krajem, gdzie nie stwierdzono ognisk pryszczycy. Na szczęście i oby tak pozostało. Natomiast ta akcja prewencyjna zakrojona na bardzo szeroką skalę, koordynowana przez Ministerstwo Rolnictwa. Jak ta sytuacja wygląda na dzisiaj? Czy to zagrożenie jest rzeczywiście bardzo duże?
Tak, bardzo poważnie podchodzimy do tego zagrożenia. Jest to choroba wysoce zakaźna i bardzo łatwo szerząca się, a do tego wirus jest bardzo odporny na czynniki środowiskowe, w związku z tym bardzo długo może przetrwać w środowisku. Bliskość tak naprawdę ognisk, bo 200-300 kilometrów to nie są duże odległości od naszych granic, powoduje to, że my musimy z pełną powagą podchodzić do tego zagrożenia, jakie obecnie mamy.
Ale czy przede wszystkim szczelna powinna być granica i to tam wszystkie siły i środki powinny się koncentrować? Czy tak naprawdę ta akcja prewencyjna powinna dotyczyć wszystkich rolników bez względu na to, w jakiej odległości od granicy się znajdują ich gospodarstwa?
Myślę, że jedno i drugie. Na granicy wprowadziliśmy tutaj, jeżeli chodzi o nasze województwo, w dwóch lokalizacjach Głuchołazy i Trzebinia kontrole weterynaryjne 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Natomiast w tej chwili czekamy na decyzję ministerstw odpowiednich po to, żeby ten ruch scentralizować na jednym przejściu w Trzebini. Z drugiej strony jak najbardziej rolnicy muszą pamiętać, że to od nich też dużo zależy. W zasadzie praktycznie tyle samo, ile od naszych działań, albo i więcej, dlatego że będą się pojawiać oferty, które będą bardzo łakome, że tak powiem, finansowo.
Mhm.
I to zarówno jeżeli chodzi o paszę, zboża, jak i zwierzęta. I na to trzeba być bardzo czujnym.
Znaczy, jak przy okazji każdego kryzysu ktoś, mówiąc krótko, chce na tym zarobić, tak?
Myślę, że tak.
Mhm. To proszę jeszcze powiedzieć, obecnie sytuacja na granicach w naszym regionie wygląda jak? Na czym te szczegółowe kontrole polegają?
To znaczy, jeżeli chodzi o Głuchołazy, tam ruch jest niewielki, stąd był nasz wniosek do ministra rolnictwa o to, żeby to przejście wyłączyć z ruchu, z tego względu, że tam praktycznie w związku z powodzią, która była w zeszłym roku, mieliśmy tylko kilka transportów i praktycznie żadnych transportów ze zwierzętami.
Mhm.
Jeżeli chodzi o Trzebinie, ten ruch jest większy.
I to tam chcecie skoncentrować siły i środki, tak?
Tak, cały transport, który wjeżdżałby na teren województwa opolskiego, przejeżdżałby przez to przejście w Trzebini. Tam już są zaawansowane rozmowy, z tego co wiem, od pana wojewody Piotra Pośpiecha z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad odnośnie uregulowania tego ruchu, żeby zapewnić bezpieczeństwo osobom kontrolującym, jak również podłączenia stałego dostępu do prądu, bo bazujemy w tej chwili na agregatach i ten ruch byłby tam scentralizowany. My w tej chwili tam zostało przeprowadzonych do tej pory kilkaset kontroli. Jeżeli chodzi o środki transportu, to myśmy podjęli taką decyzję, że wszystkie środki transportu, które jechały przez tereny zagrożone, czyli zarówno na terenie Węgier, jak i Słowacji, były poddawane dezynfekcji ze względu na bliskość dużych gospodarstw z hodowlą bydła w tym rejonie. Tutaj właśnie mówię o Kietrzu, Top Farmsie, o OHZ Głogówek, Stadninie Koni w Prudniku.
Mhm. No właśnie, panie doktorze, ale proszę powiedzieć tak, bo słyszałam, jest taki postulat rolników, którzy mówią o tym, że powinny być takie wojewódzkie centra kwarantanny, tak? Nie wiem, to nie jest jeszcze postulat, który, jak rozumiem, trafił na podatny grunt i jest szansa jego wprowadzenia, ale co pan o tym sądzi? Rzeczywiście takie wojewódzkie punkty kwarantanny w każdym regionie powinny być wprowadzane?
To znaczy, powiem tak, jeżeli chodzi o takie centra kwarantanny, jest to duże wyzwanie dla wszystkich.
Znaczy logistyka wprowadzenia takiego centrum, jak rozumiem, tak?
Byłoby dużym, tak, wprowadzenia, zapewnienia obsługi, bo proszę pamiętać, że tam również ktoś by musiał się tymi zwierzętami zajmować. Tam był jeszcze postulat wprowadzenia kompartmentów, czyli jakby wyłączenia z obszaru tych miejsc w momencie wybuchu choroby zakaźnej, one by nie były wliczane do tego, że to jest na terenie Polski. Jest to, myślę, sprawa, która będzie podjęta rozważania na szczeblu ministerialnym, natomiast jest to na pewno sprawa dość skomplikowana do wprowadzenia.
Mhm. Mhm. No to dobrze, mówi pan tak, granica, szczelność granic, kontrole to jest jedno, natomiast w dużej mierze też wszystko zależy od tego, jak rolnicy się zachowują. W województwie opolskim we wszystkich powiatach odbywają się szkolenia dla rolników. Z tego co wiem, one cieszą się naprawdę ogromnym zainteresowaniem. Rolnicy licznie na te spotkania przychodzą, nawet w niektórych miejscach podobno miejsc na sali brakowało, no co tylko, jak rozumiem, pokazuje takie poczucie zagrożenia ze strony samych rolników.
Tak, ja bym tu od razu chciał powiedzieć wszystkim słuchaczom, że jeżeli ktoś nie dał rady, nie mógł z jakichkolwiek przyczyn być na takim szkoleniu, To nie są jedyne szkolenia. My, jeżeli będzie taka potrzeba, będziemy organizować dodatkowe szkolenia dla rolników. W zależności od ilości osób, być może będą to w formie online, ale będą te szkolenia. Także tutaj moja taka prośba, żeby nie martwić się, jeżeli ktoś dzisiaj nie mógł być, uczestniczyć, będą powtarzane w ramach potrzeb takie szkolenia.
Dzisiaj zdaje się w powiecie prudnickim, jutro powiat głubczycki ma takie spotkanie.
Tak. Tak, no akurat dzisiaj w powiecie prudnickim też będę uczestniczył w takim szkoleniu. Podzieliliśmy się tutaj, staramy się również z Wojewódzkiego Inspektoratu Weterynarii. Lekarze jeżdżą na te szkolenia, aby też być tam obecni.
Mhm. No to ja zapytam inaczej, czy są takie miejsca waszej szczególnej troski, waszej szczególnej uwagi? Patrzę na OHZ w Głogówku, patrzę na stadninę koni w Prudniku. Pan wymienił Kietrz i Głubczyce, czyli Top Farms. To są właśnie te miejsca?
Wszystkie miejsca są warte szczególnej uwagi, gdzie rolnicy hodują bydło, no bo to jest jedna z cięższych działek, jeżeli chodzi o rolnictwo. Natomiast patrzymy w tamtą stronę ze względu na bliskość granicy. Co prawda Czechy są jeszcze dla nas krajem buforowym, ale w samym tym zagłębiu mamy około 15 tysięcy sztuk bydła, więc to pokazuje też...
Mówimy o powiecie prudnickim i głubczyckim, tak?
Tak, te duże gospodarstwo to jest około 15 tysięcy sztuk bydła, więc to też pokazuje skalę problemu w razie wystąpienia poważnego zagrożenia.
Mhm. A jeśli chodzi o rolników mniejszych, o indywidualnych rolników, o te mniejsze hodowle, rozumiem, że w trakcie tych spotkań informacyjnych przede wszystkim ostrzegacie, prosicie o czujność i wyznaczacie zasady, wedle których rolnicy powinni postępować.
Tak, no trzeba pamiętać, że bydło jako zwierzęta hodowlane do tej pory nie miały takich chorób zwalczanych z urzędu z grupy A, które by wymagały tak szybko i ostro podejmowanych środków działania. Pamiętajmy, że hodowcy świń do tej bioasekuracji już od wielu lat są przyzwyczajeni w związku z występowaniem afrykańskiego pomoru świń. I tutaj dlatego przede wszystkim zapraszamy jak najbardziej hodowców trzody chlewnej na szkolenia, ale głównie kierujemy to do hodowców bydła, dlatego że oni, mimo że znają podstawowe zasady bioasekuracji, tak naprawdę
Ale do tej pory nie byli przyzwyczajeni do wprowadzenia takich rygorystycznych zasad, tak?
to znaczy nie, trzeba pamiętać, że hodowla bydła to jest hodowla specyficzna. Tutaj się w wielu wypadkach tych zwierząt nie da zamknąć na małej przestrzeni. To są wypasy, to są hodowle na otwartych przestrzeniach, to jest dowożenie paszy z silosów, więc tutaj ta specyfika bioasekuracji wymaga tak naprawdę jak najmniejszego dostępu osób postronnych do hodowli.
Mhm. Czyli to powinna być ta pierwsza zasada, której teraz rolnicy powinni się trzymać, jak rozumiem, tak?
Tak. Tak, o tym informujemy rolników. Osoby, które obsługują i nikt poza nimi najlepiej, żeby tam się nie pojawiał.
Mhm. A czy wy będziecie prowadzić Jakieś kontrole, sprawdzać, jak sytuacja w tych gospodarstwach wygląda, czy po prostu poziom zaufania w stosunku do rolników jest duży, bo wynika to z tego, że po prostu rolnicy na własne ryzyko, gdyby nie przestrzegali zasad, no to narażają swoje gospodarstwa na zagrożenie.
Tak, będziemy sprawdzać stopień bioasekuracji, natomiast chcemy bardziej to prowadzić w formie takiego wsparcia dla rolników, żeby ewentualnie jeszcze podpowiedzieć, co można ulepszyć, niż tutaj od razu stosować jakieś sankcje, bo to, no mówię, tutaj też każdy musi się przyzwyczaić do tego, jak najszybciej wprowadzić przede wszystkim.
Mhm. Znaczy nie chodzi, jak rozumiem, o kary, chociaż myślę sobie, że no największą karą byłby jakby w konsekwencji tego braku odpowiedzialności i braku wprowadzenia tych zasad, o których pan mówi. No bo jeśli chodzi o pryszczycę, gdyby ogniska pojawiły się na terenie naszego kraju, czy na przykład w naszym regionie, dla poszczególnych hodowli, no oznacza to ogromne straty, bo mówimy o wybiciu jakby całego stada, tak?
Tak, no niestety tak wygląda zwalczanie chorób zakaźnych podlegających z tej listy A, tak naprawdę urzędowemu zwalczaniu, że podejmuje się decyzję o zabiciu zwierząt w ognisku choroby.
Mhm. Dlatego mówimy o wielomilionowych kosztach, bo teraz tak, Słowacja, premier Słowacji mówi już na razie o 60 miliardach euro. Przed anteną podawaliśmy przykład Wielkiej Brytanii, gdzie tam koszty związane z pryszczycą szacowane były na ponad 8 miliardów funtów, więc to są ogromne pieniądze.
No myśmy tutaj, jak tylko się pojawiły pierwsze ogniska na Węgrzech i później na Słowacji, podjęli działania w zakresie identyfikacji zwierząt, które trafiły z terenu Słowacji na nasz teren. Zostało pobranych około 60 chyba 6 prób w kierunku pryszczycy, nie dlatego, że były objawy chorobowe, ale ponieważ zwierzęta te trafiły do nas w okresie możliwej inkubacji wirusa, z terenów co prawda nie objętych ograniczeniami, ale mimo wszystko decyzja zapadła taka, żeby te zwierzęta zostały przebadane, wszystkie wyniki były ujemne.
Mhm. Czyli jak rozumiem, na razie wszystkie te zasady, o których pan mówił, one są w mocy obowiązywania, ale niewykluczone, że ministerstwo będzie podejmować kolejne decyzje zaostrzające, jak rozumiem, ten rygor sanitarny.
Tak, no myślę, że tutaj ministerstwo też patrzy na rozwój sytuacji, która występuje przede wszystkim na Słowacji i Węgrzech. Jak wiemy, no, Czesi i Austriacy już wprowadzili dość rygorystyczne środki kontroli u siebie na granicach.
Tu jest jeszcze taka sytuacja, że zakład utylizacyjny, który znajduje się na Słowacji, jest około 40-50 km od Polski, więc my też na to zwracamy uwagę.
To zobaczymy, będziemy oczywiście śledzić, jak sytuacja wygląda. Przypomnę, szkolenia dla rolników dzisiaj w powiecie prudnickim, jutro w powiecie głubczyckim. Również na naszej antenie będziemy relacjonować właśnie te szkolenia i rozmawiać z rolnikami w tej kwestii, bo to niezwykle ważne sprawy. I dzisiaj ze szczegółami Bartłomiej Kulka, wojewódzki lekarz weterynarii. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu.
Poranny gość.